Dobra, siema. Kontynuujemy przygodę.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Hmm. Zostałeś wybrany przez Śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas?
Tak, oczywiście.
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
Dziękuję. No. Aha, i zapomniałem dodać. Ten odcinek, co kręcę, i następne, które, w których będziemy dołączać się do nowego obozu. Czemu ja zawsze mówię nowy obóz? Do obozu na bagnie zostanie w tytule jeszcze oznaczony nickiem tej osoby, która też bardzo lubi Gothica, ale miała drobne problemy z dołączeniem się do tego obozu, chociaż to jest najłatwiejszy sposób. Najłatwiejszy obóz. No, z powodu krwiopijców to aż taki łatwy nie jest. No ale idziemy do Fortuną po zioło.
Chodź bliżej.
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić. Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Będę pamiętał. No tak, deszcz. O, jeszcze idziemy tutaj po questa. Je. Yeah.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos?
Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Wow, sorry. Przemówienie god, god, godne prezydenta.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia.
Czyli Subrek Rudy.
W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość. Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec. Tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi w medytacji.
Dobra, nie będę przeszkadzał. No, sorry, że ten odcinek to jest taki bardziej... Hmm, nazwijmy to przegadany. No ale uważam, że niek- niektóre postacie całkiem, no całkiem, całkiem spoko gadają.
Na przykład taki Baal Tondra, Tondar, Tondral był tego przykładem. No. Teraz pogadamy z Chorim, Gorimem. Gorim? Chorim? Nie wiem, jak się go czyta, więc sorry.
Od razu wiedziałem, że będą
No ale...
Mądra decyzja.
No, teraz możemy z nim pogadać.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach. Pracuję od dwóch dni, bez chwili prze... Harlok powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Nie mogę stąd odejść, póki Baal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana. Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie. Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno. Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Dobra, lecimy. Hmm, przejść tędy, tędy, tędy czy siętyk?
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, przejdziemy tędy. Hop.
To nie było zbyt mądre.
Hops. Hops. Hopsa. Jep. Dobra, lecimy. Na szczęście Harlock jest tak samo silny jak...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No dobra. Jest odrobinkę silniejszy niż ścierwojad i... No, niż ścierwojad. <laughs> Więc z nim nie powinno być problemów. Ale na wszelki wypadek save, bo nie pamiętam, czy można go normalnie zaatakować.
Spokojnie. Zwycięzca bez dwóch zdań!
No. Zdążę wyciągnąć? <laughs> Nawet siekiery nie zdążył wyciągnąć. No wstawaj, wstawaj, wstawaj stary, wstawaj. Mogę wejść tutaj, czy mnie wygonią?
Hej, ty! Szybko się uczysz!
Hej, ty! Nie masz tu czego szukać!
Wiem.
Jeszcze pożałujesz.
No, teraz z nim pogadajmy.
Znów sz...
Przysy...
Co?
Dobra, dobra. No i co, masz już ochotę?
Wiesz co? Jesteś jak wrzód na tyłku. Czemu wtykasz nos w nie swoje sprawy?
Chciałem tylko zobaczyć cię przy pracy.
Dobra, dobra, już idę. Frajer. Zejdź mi.
A chcesz w pierdziel? No właśnie. I tym oto sposobem <clears throat> Dostaliśmy trochę doświadczonka, co nam się przyda. No, jeszcze tylko brakuje nam dwóch tysięcy i będzie poziomek.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, lecimy wziąć zadanie od Bala Oruna. O ile mam nadzieję, że jeszcze nie poszedł lulać, bo to będzie masakra. Baal Orun, jesteś tu? Jest.
Rozmawiałem z Gorimem. Oddałeś jednemu z naszych braci nie lada przysługę. Twoja sprawa była słuszna. Dlatego postanowiłem wyznaczyć cię do pewnego szczególnego zadania. Cor Kalom pilnie potrzebuje do swoich eksperymentów świeżej dostawy bagiennego ziela. Nasi zbieracze pracują dniem i nocą. Idź do nich i przynieś wszystko, co uzbierali do laboratorium alchemicznego Kaloma.
Nic nie mów. No i właśnie dostaliśmy zadanie, żeby pozbierać bagienne ziele od tych ludziów, co tam robią za tych, za zbieraczy. Zaraz tędyk. Tak, już widzę tego dziada, który uważa, że, drze że, yy, że drzewa są jego sługami. I oraz, że drzewa potrafią mówić. Ja wiem, absurdalnie to brzmi, ale nawet z nim nie będę gadał, bo szkoda tracić czas. No i od razu się dowiemy, kto może od nas kupować ten yy, bagienne ziele w nowym obozie. To się przyda. I to bardzo, ta informacja. Więc... O, od razu pozbieram sobie ziół, ziółka. Jeszcze jakieś ziółko tutaj jest? Nie. No dobra, to gadamy z Balorem. Balor, dawaj zioło.
Przysyła mnie Baal Orun.
O, i poziom.
Mam dostarczyć do obozu zebrane przez was ziele.
Tak jest. O, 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 je.
Świetnie. Nie będę musiał sam tego dźwigać. Nie zapomnij zajrzeć do Wirana po drugiej stronie bagna, jeśli jeszcze cię tam nie było. W przeciwnym razie dostawa będzie zbyt mała i ktoś mógłby pomyśleć, że sprzedałeś część towaru komuś innemu. <laughs>
Hehe. Zarąbisty masz śmiech.
Komu niby miałbym sprzedać to ziele?
O, podsunąłem ci niezły pomysł, co?
Gdybyś kogoś znał, moglibyśmy podzielić się po połowie.
Cóż, znam pewnego człowieka w nowym obozie. Pewnie zainteresowałoby go nasze ziele. Ale gdyby guru złapali cię na gorącym uczynku, rzuciliby cię na pożarcie wężom. Ja o niczym nie wiem, jasne?
Jasne.
Dobra, kto będzie odbiorcą w nowym obozie?
Myślisz, że podam ci imię, a ty ulotnisz się z całym towarem? Tak łatwo ci nie pójdzie. Chcę pięćdziesiąt bryłek rudy zaliczki. Wtedy pogadamy.
Dobra, trzymaj.
Pięćdziesiąt bryłek to uczciwa cena, proszę bardzo.
No i od razu dostaliśmy pięćdziesiąt doświadczenia.
Dobra, słuchaj. Facet nazywa się Cyfer. Znajdziesz go pewnie w karczmie na jeziorze.
Zipper. Zipper.
Bądź ostrożny i nie daj się zrobić w konia.
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?
No a nie? No właśnie. A więc, moi drodzy, znudzeni, zasypiający e, widzowie, to na tyle w tym odcinku, a w następnym pójdziemy do Wirana po drugiej stronie tego bagna. A więc to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć!